Wrocławskie fontanny obok naszych mostów i kłódek są jedną z wizytówek Wrocławia i w sezonie wiosenno-letnim cieszą oko zarówno mieszkańców Wrocławia, jak i przybywających do nas turystów. Sezon, kiedy uruchamiamy wrocławskie fontanny, przypada na okres zazwyczaj od pierwszego kwietnia do trzydziestego pierwszego października. Wpływ mają na to oczywiście warunki pogodowe. Pod opieką Zarządu Dróg i Utrzymania Miasta we Wrocławiu znajduje się dziewięć fontann i do tych najbardziej znanych należy oczywiście fontanna Zdrój na Placu Gołębim, fontanna na Placu Solnym Smoki, fontanna na Placu Orląt Lwowskich czy na Placu Jana Pawła drugiego. Wszystkie fontanny miejskie posiadają zamknięty obieg wody. Woda w nich nie nadaje się do picia, do spożycia ani do kąpieli. Roczny koszt utrzymania wszystkich miejskich fontann to rząd wielkości około czterystu tysięcy złotych.